Hej, cześć, z tej strony Agata, to jest kolejny odcinek z Poradnika Pisarza, a w dzisiejszym odcinku mówimy sobie o postaci pomocnika. Pomocnik jest to postać, która wspiera jedną z ważniejszych postaci w opowieści, czyli taką, która ma wpływ na obrót wydarzeń, z reguły dużo większy niż sam pomocnik. To wsparcie może się objawić na różne sposoby. Może to być zwykłe poparcie werbalne, gdzie pomocnik oddaje swój głos na rzecz postaci, którą wspiera. Może to być również wsparcie fizyczne, gdzie pomocnik wykonuje fizyczną część planów osoby, którą wspiera, której ta osoba sama nie może wykonać albo jej wykonać po prostu nie chce. Może to być też pomoc intelektualna, gdzie postać pomocnicza posiada wiedzę potrzebną jednej z ważniejszych postaci i decyduje się tą postać wspomóc. Ważnym jest, aby pamiętać, że postać pomocnika pomaga ze względu na jakieś ważne motywy. Może to być wspólny cel, czy ideologia, czy coś tak prostego jak pieniądze. Pomocnik może być po prostu zatrudniony przez osobę, której pomaga. Zazwyczaj jednak, gdy twórca decyduje się na postać pomocnika, staje się on bardzo płaską postacią. To nie jest koniecznie złe, nie każda postać w waszej opowieści musi być wielowymiarowa, ze skomplikowaną, mocno nakreśloną i dramatyczną przeszłością. Postać pomocnicza może być jak najbardziej jednowymiarowa, ale to nie znaczy, że powinniście o niej zapominać. Przy pracach nad czymś krótkim taka prosta postać w stu procentach spełnia swoje zadanie. Jednak jeśli pracujecie nad czymś dłuższym i posiadacie już obszerny katalog postaci i dotarliście do momentu, w którym pasowałoby dodać kolejną postać, aby rozwinąć opowieść dalej, zamiast tworzyć całkowicie nową osobę, dajcie to zadanie pomocnikowi. W takiej sytuacji możecie pomocnika wykorzystać jako taką zapasową kartę, która może nie jest całkowicie czysta, ale na której możecie dopisać różne rzeczy, nadając postaci nieco większą rolę w waszej opowieści. Oczywiście pamiętajcie o tym, że postać pomocnika nie musi być postacią do tego dedykowaną. Często gdy ktoś decyduje się dodać pomocnika w swojej opowieści, ta postać nie ma nic więcej do roboty. Natomiast pomocnikiem w opowieści może być postać, która jest bardzo ważną częścią waszej historii i która w bardzo dużym stopniu popycha opowieść do przodu. Po prostu cele tej postaci sprawiają, że najlepszym, co może zrobić w danym momencie, to pomóc innej postaci. Pamiętajcie jeszcze, że postać, której pomocnik pomaga, nie musi być wcale główną postacią czy antagonistą. Może to być z łatwością jedna z postaci pobocznych. Ważne, by grała jakąś rolę w narracji i w pewnym stopniu popychała opowieść do przodu. Postać pomocnika jest dość prosta ze względu na główne zadanie swojego istnienia, czyli pomóc innej postaci. Pamiętajcie jednak, że te, ta postać, ten pomocnik ma jakieś swoje cele w pomaganiu właśnie tej innej postaci i nie powinna istnieć bez żadnego konkretnego powodu. Więc podsumowując. Po pierwsze, głównym zadaniem postaci pomocnika jest dosłownie pomóc innej, ważniejszej w narracji postaci. Może to być pomoc przez oddanie postaci głosu, wsparcie fizyczne czy intelektualne. Po drugie, pomocnik decyduje się na pomoc, bo cele czy ideologia drugiej postaci są równoległe do postaci pomocnika albo z czystego zysku materialnego. Po trzecie, pomocnik często jest pisany jako jednowymiarowa postać, co nie jest złe, a w razie potrzeby pozwala nam na głębsze rozwinięcie tej postaci. Po czwarte, pomocnikiem nie musi być postać, którą stworzycie specjalnie w tym celu. Może to być jedna z innych postaci mająca większe zadanie w opowieści, a, a która decyduje się pomóc innej postaci. I po piąte, postać, której pomocnik decyduje się pomóc, nie musi być postacią pierwszoplanową. Może być to postać poboczna, ważne, żeby miała jakiś wpływ na narrację.
Więc tak, to by było na tyle, jeżeli chodzi o postać pomocnika. E, taki troszkę krótszy odcinek, ale ja się z tego powodu bardzo cieszę. Lubię robić takie krótsze odcinki. E, natomiast jeżeli chodzi o ten odcinek, myślałam, żeby połączyć postać pomocnika z postacią folii i zrobić taki jeden większy odcinek, ale na temat obu postaci jest trochę do powiedzenia, więc stwierdziłam, że je oddzielę i później, jeżeli będziecie czegoś szukać e, konkretnego na temat jednej z tych dwóch postaci, będzie to po prostu o wiele łatwiejsze do znalezienia. Jeżeli coś było niezrozumiałe, jeżeli macie jakieś pytania, proszę piszcie komentarze. Natomiast w tym odcinku to by było na tyle. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę i pamiętajcie, cokolwiek będziecie robić, bawcie się przy tym dobrze. Na razie.